Dobry moi drodzy, dzisiaj chciałem Was zaprosić, oczywiście tych, których to interesuje. Chciałem dzisiaj zrobić badanie aparatem A P I, badanie skóry. Jest to drugi film z serii dziesięcioprocentowy roztwór witaminy C z Oriflame oczywiście, produkt serii NovAge, nowa taka podseria Proceuticals czy Proceuticals, bardziej tak po polsku. Jest to nowy produkt, tak dla przypomnienia dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. To jest nowa seria. Ja zostałem wybrany jako no, ambasador NovAge do takiej grupy osób, które mają możliwość przetestowania nowości troszkę wcześniej niż pojawią się w katalogu. I tak wygląda ten produkt. dziesięcioprocentowy roztwór witaminy C. Można powiedzieć, że no w sumie nie jest to jakaś innowacja w sumie, ponieważ produkty z zawartością witaminy C są na rynku, są takie sera, są kremy, są różnego rodzaju produkty. Dla przypomnienia tak wygląda produkt wyjęty z opakowania. Dzisiaj robię test po dziesięciu dniach od rozpoczęcia stosowania tego produktu. Właściwie to ym, powinienem zrobić takie badanie po siedmiu dniach, ale powiem Wam, że przesunęło mi się ze względu raz, że były święta, ponieważ ja zacząłem robić test dokładnie w niedzielę tydzień temu, więc wypadałoby, żeby ten test y, zrobić w niedzielę wielkanocną, ale ze względu na święta, więc absolutnie nie chciałem tego robić. I stwierdziłem, że najlepiej będzie, jeżeli ja zrobię taki test po zużyciu całego opakowania, znaczy całego opakowania, jednej takiej z czterech fiolek, tak, bo to są takie cztery fiolki, niby na, jedna na y, cały tydzień przeznaczona, ale okazuje się, że wystarczy na dłużej. Według instrukcji taką jedną fioleczkę um, używa się, właściwie tam jeszcze troszeczkę zostało, ale to już nie dało rady w ogóle wycisnąć. Według instrukcji używa się trzy cztery takie pompki na jeden raz, apliku-, tyle się aplikuje. Natomiast no, ja używałem trzy razy, ponieważ stwierdziłem, że te trzy razy tak jak na moją twarz wystarczą. Generalnie ja mam tendencję do nadużywania. W sumie mnie zawsze i tak szybciej te kosmetyki schodzą niż normalnie każdy, każdy używa. Mam taką tendencję do używania trochę więcej, natomiast tutaj rzeczywiście nawet tych czterech pompek ani razu nie, nie zużyłem przy stosowaniu wieczorem, przy wieczornej pielęgnacji.
No dlatego też uważam, że kosmetyk jest całkiem wydajny. Niby ma być na cały miesiąc, a okazuje się, że będzie troszkę dłużej będę mógł stosować. Nie dwadzieścia osiem dni, a tak wyliczyłem, że pewnie jakieś trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. I to już tak, na pierwszy tydzień, <laughs> nawet jest, słuchajcie, week one, tak? Na pierwszy tydzień jest zużyte. Ja już wczoraj zacząłem e, używać, o, tu już mam przygotowaną drugą fiolkę. To już jest e, ta witamina C rozpuszczona w, w tym serum, a tak wygląda, pokażę, produkt w, ojej, ciężko mi wyciągnąć. Tak wygląda produkt normalnie na świeżo, czyli tak, mamy tutaj na dole aktywator, takie serum, tu mamy czystą witaminę C. I pierwszy raz, kiedy używamy tej pompki, po prostu te dwie substancje się łączą. Dlaczego one są rozdzielnie? Prawdopodobnie dlatego, że witamina C, jak jest taka rozpuszczona w, w serum z innymi składnikami, to po prostu może ulegać różnej degradacji, a tak w czystej postaci w proszku jest ona bardziej no, odporna na działanie środowiska zewnętrznego. Ja trzymam te, te produkty w pudełku, dlatego żeby w ogóle nie, nie było dostępu powie-, no, powietrza, światła przede wszystkim do witaminy C, no bo witamina C jest y, nieodporna na działanie temperatury, jak i również światła. No i co mogę powiedzieć po y, tych w sumie dziewięciu dniach używania produktu? Powiem tak. Y, pierwsze moje takie wrażenia są, że skóra jest bardzo miękka, y, taka bardziej nawilżona. Y, ja przez te dni w ogóle nie używałem żadnych innych dodatkowych produktów oprócz normalnej pielęgnacji produktami, tym te, no i to wiadomo, jeżeli chodzi o zwykłą pielęgnację i rano, jak i również wieczorem, była to seria NovAge Men, czyli to były cztery kroki pielęgnacji. Używałem żel do mycia twarzy, drugi krok to był krem pod oczy, trzeci krok to było serum, i, czyli taki booster, i czwarty krok to był normalnie taki lotion, czyli zamiast kremu jest taki lekki balsam, można powiedzieć, tak? No bo to jest seria typowo męska, więc tutaj jest specjalna seria, troszkę ona się różni od tej takich serii NovAge, powiedzmy, czy dla kobiet, czy ogólnie, tak? Dla wszystkich. To jest specjalna linia męska, dlatego ona musi być lekka, taka, no bo mężczyźni generalnie, generalnie nie lubią, jak coś się, że tak powiem, lepi do skóry i powiem, że ja też nie lubię, jak kosmetyki się mi kleją, lepią, więc one się muszą szybko wchłaniać, dlatego po prostu te produkty takie, takie są.
No więc tak, wracając do tego, jakie są moje wrażenia. No, tą witaminę C stosuję od razu po umyciu twarzy, przed użyciem serum. Takie jest wskazanie. Chodzi o to, żeby po prostu ten składnik aktywny, witamina C, od razu podziałała, tak? Więc y, miękka skóra, y, bardziej taka wydaje mi się promienna, y, nie ma jakiegoś takiego efektu, żeby mi się coś faktycznie lepiło, więc y, to, to, y, to serum z witaminą C, ono się szybko rzeczywiście wchłania, ono ma taką konsystencję normalnie taką wodnistą, nawet nie żelową. W sumie no, po co ją stosuję? Chodzi mi o to głównie, żeby zaatakować te moje takie przebarwienia na twarzy. Nie wiem, czy widać tu, o tu dokładnie. Mam takie różne takie plamki. One są, wiadomo, u mnie rodzinne, więc je ciężko ogólnie wy, wyplenić, usunąć. No tak, dzisiaj się nie spodziewam za dużego efektu, jeżeli chodzi o usuwanie tych przebarwień, ale zobaczymy. W badaniu dziesięć dni temu wyszło mi, że ten poziom melaniny w, w skórze był dziewięćdziesiąt, tak? Więc nawet jeżeli będzie osiemdziesiąt dziewięć czy osiemdziesiąt osiem, to znaczy, że dla mnie już coś drgnęło. Postaram się znaleźć te same miejsca i je zeskanować aparatem. No głównie tego efektu trzeba się tak spodziewać, że, że te plamki znikną tak około po, po miesiącu, więc jeżeli będą jakiekolwiek minimalne nawet efekty, to ja będę zadowolony, bo tak naprawdę na takie efekty to trzeba czekać przynajmniej te dwa, trzy miesiące, kiedy po prostu skóra się przynajmniej ze trzy razy odnowi, no bo skóra się wymienia około dwudziestu ośmiu dni, to jest ten cykl wymiany w ogóle komórek w, w, w naskórku. Natomiast no, będę zadowolony z każdego minimalnego efektu. No cóż, po produkty przeka-, przedstawiłem, pokazałem, no i teraz przystąpię do badania aparatem A P I. Nie będę badać wszystkich parametrów, bo uważam, że nie ma sensu. Skupię się głównie na nawilżeniu, na elastyczności, zobaczę, jakie tu są efekty, no bo skóra, jeżeli, jeżeli jest miękka rzeczywiście po, po tej pielęgnacji wieczornej, rano naprawdę czuję, że skóra jest bardzo miękka i nawet przy myciu to dokładnie odczuwam, no to myślę, że no, teraz te efekty powinny być lepsze, więc przynajmniej spodziewałbym się, że to nawilżenie będzie, będzie lepsze. No i zbadam oczywiście melaninę. Uważam, że na takie parametry jak zmarszczki, no to trzeba <laughs> będzie poczekać. Nie sądzę, to nawet nie, nie było intencją tutaj Tak nie spodziewam się za bardzo efektów, no bo nie o to chodzi, ale jak będą, no to zobaczymy. Będę zadowolony, jeżeli nawilżenie wzrośnie i jak również troszkę ta melanina spadnie poniżej dziewięćdziesięciu w tym badaniu. Także no cóż, zapraszam Was do następnej sceny, tym bardziej, że to już będzie pokaz badania. Mam już przygotowany komputer, aparat, proszę bardzo, już działa, jest połączony i nie będę badać wszystkich parametrów, no bo to jest po dziesięciu dniach badanie, więc zobaczymy sobie, jakie jest nawilżenie. No i myślę, że przebadam też tutaj melaninę, zmarszczki i wrażliwość. Inicjuję aparat. Po sygnale powinienem przyłożyć do skóry. No i proszę bardzo, już badamy. O, proszę, jest sześćdziesiąt, elastyczność trzydzieści sześć. Pamiętam, że poprzednie wyniki nie były tak imponujące, bo tam ledwo, ledwo ponad czterdzieści mi poszło do góry. Sebum no nie będę badać, pory no nie ma sensu, melaninę. Tu będę, słuchajcie, badać u siebie, szukać tego takiego miejsca, którego tam ostatnio mm, sprawdzałem. O, zobaczę, że tak pobadam sobie tego miejsca, nie badałem co prawda, ale mogę zawsze sobie sprawdzić te wyniki. Tu no dziewięćdziesiąt też było w tamtym razem, ale to nie ta plamka. Spróbuję ją jakoś znaleźć. Ona tu gdzieś była. Będę mniej więcej wizualnie pamiętał, gdzie ona to była. Nie wiem, czy to było to, czy nie, ale taka była wrażliwość tam dosyć taka była yy, spora. Szkoda, że nie mam lusterka, mogłem sobie lusterko wziąć, żeby przynajmniej yy, was nie męczyć. O, nie wiem, czy to było to. Chyba za daleko, bo gdzieś to było to na policzku, tak mi się wydaje. Ona była taka troszkę yy, taka plamkowata, bo ta jest jakby taka jedna, a tamta była taka troszkę, o nie wiem, to chyba to było. Zobaczę i ile to będzie? No dziewięćdziesiąt, cały czas jest dziewięćdziesiąt, czyli gdziekolwiek bym przyłożył, jeszcze raz spróbuję. O, to było dokładnie to, słuchajcie, znalazłem, to było to, to miejsce badałem te dziesięć lat, dziesięć dni temu.
No i zobaczymy, jaki to będzie wynik. Cały czas widzę, że to dziewięćdziesiąt się pojawia, także się nie zmieniło, jest jeszcze za wcześnie. Myślę, że sobie bym sprawdził zmarszczki i tu w okolicach oka, o tu dokładnie przy tej plameczce, tu badałem tutaj te zmarszczki. No wychodzi sześćdziesiąt dwa i nie pamiętam, ile tam zmarszczek było, ale tu jeszcze wrażliwość bym sobie przebadał, bo ta wrażliwość to u mnie jest taka dosyć spora. No to trochę nie bardzo ten wynik, bo uważam, że to jest coś za mało, bo ja miałem ponad osiemdziesiąt tej wrażliwości. O, tu jest takie dobre miejsce i zobaczymy, jak będzie. No jest sześćdziesiąt sześć, to było w te okolice, no czyli troszkę jakby się ta wrażliwość zmniejszyła. W każdym razie mnie co bardzo cieszy, to jest to, że to nawilżenie jest bardzo dobrze. Także mm, widzę, że preparat y, działa. Słuchajcie, no mamy godzinę szesnastą, czyli tak mniej więcej po ośmiu, prawie dziewięciu godzinach od umycia twarzy i stosowania pielęgnacji to nawilżenie było dosyć dużo większe. Słuchajcie, o tak, sześćdziesiąt. Mój najlepszy wynik, jeżeli chodzi o nawilżenie, to Wam za chwilkę pokażę, to było chyba sześćdziesiąt sześć przy stosowaniu Aqua Glow i zaraz sobie porównamy te wyniki zbiorczo. Także wrócę, wrócę do Was za moment. Jestem z powrotem, słuchajcie, tu są moje zbiorcze wyniki i tu jest, słuchajcie, błąd w, w dacie, nie wiem czemu, ale miałem niezaktualizowaną datę. To jest moje, moje badanie poprzednie, tutaj sprzed dziesięciu dni, dokładnie to było w niedzielę palmową robione to badanie. I słuchajcie, wtedy jakie miałem wyniki. Nawilżenie czterdzieści sześć, elastyczność dwadzieścia siedem. No tutaj badałem sobie oczywiście też paskiem, paskami tutaj też i no, z rodzaj skóry, prawda, strefy U i T, czyli tutaj jaki, jaki mam ten typ cery. Wyszło mi, że co prawda sucha, no i nie było za bardzo tego sebum dużo. No i wtedy wiadomo, tutaj por, porów nie badałem, melanina jest na tym samym, słuchajcie, poziomie, widzę, w stosunku do tego badania.
Tutaj miałem stanów zapalnych dosyć sporo. No patrząc też na pozostałe wyniki, troszkę jest jakby gorzej, nie wiem, no to też zależy od dnia, jak się robi te badania. Wystarczy jakieś coś może się dziać i od razu widać, że jest coś nie tak. Zmarszczki, jak i również wrażliwość też była spora. No ale słuchajcie, dzisiaj badałem tylko, słuchajcie, no nawilżenie, elastyczność i jak Wam chcę pokazać, słuchajcie, wzrosł mi do sześćdziesięciu, nawilżenie, elastyczność do trzydziestu pięciu, chociaż moje najlepsze wyniki po stosowaniu Aqua Glow to były właśnie sześćdziesiąt trzy i trzydzieści siedem. Czyli można powiedzieć, że no ten preparat Proceuticals, ten roztwór witaminy C, no działa, bo <laughs> no duży jest wzrost, prawda, nawilżenia, elastyczności. Co prawda nie ma tego efektu maksymalnego przy Aqua Glow, preparacie specjalistycznym, tak, który no, w, poprawia nawilżenie skóry, ale co? Jeżeli chodzi o melaninę, no to pozostało tak samo, no bo to jest jeszcze krótko. Tu zmarszczki no, na tym samym poziomie i wrażliwość, słuchajcie, mi zmalała. Także tu od razu widzę, że no, ta witamina C działa. Jakby to zinterpretować, jeżeli chodzi o wrażliwość, no to podejrzewam, że i też przy stanach zapalnych, gdybym sobie zbadał jeszcze te stany zapalne, to podejrzewam, że też byłoby mniej. No tak, widzę, że te pierwsze efekty są dobre. Ja myślę, że badanie kolejne zrobię sobie tak po skończeniu kolejnej fiolki, to tak, żeby mniej więcej te, te badania były po zakończeniu z każdej fiolek, czyli tak mniej więcej, no może nie po siedmiu dniach, ale po, po dziewięciu dniach. I pełne badanie skóry zrobię sobie po czterech pełnych tygodniach, czy właściwie nawet pięciu. I wtedy zobaczymy, sobie porównamy te wyniki do tego wyniku, no niestety z siedemnastego listopada, nie wiem, po prostu ja nie podłączałem komputera do, do, do sieci, tak żeby się aktualizował, więc po prostu ta data jest tutaj błędna, ale to wiem, że, że to jest to badanie. Dokładnie, bo analizowałem nawet, no. I tak. Także to są moje, słuchajcie, poprzednie badania. Szewc bez butów chodzi, także słuchajcie, jak widzicie, sobie rzadko robię badania, robię raczej badania ludziom i, i no, normalna sprawa.
Moje na razie wyniki są dobre, no ale cóż, wrócę do Was, żeby, żeby Wam powiedzieć, co o tym sądzę. Tak teraz lepiej, no bo co mówić tutaj do telefonu, tak jak mnie nie widzicie, jak lepiej, żeby było mnie widać. Z, ogólnie z wyników jestem zadowolony. Widać, że produkt jest fajny. No przede wszystkim tak, no jest jeszcze krótko, no bo to jest praktycznie jedna fiolka, niby siedem dni, a u mnie to było troszkę dłużej, bo dłużej zużywałem produkt, bo w sumie dziewięć. Badanie jest na dziesiąty dzień. No i tak, nawilżenie jest świetne, elastyczność też, czyli coś tam w tej skórze się dzieje. Prawdopodobnie ta witamina C gdzieś tam sobie wchodzi, troszkę zwiększa produkcję kolagenu i elastyny, czyli też i to nawilżenie jest od razu lepsze, no bo wiadomo, kolagen wszystko utrzymuje. Tam ceramidy też pewnie są, wiadomo, więc one tam tą wilgoć utrzymują. No i też witamina C, wiadomo. Może jeszcze na te przebarwienia nie zadziałała, to musi, na to trzeba poczekać. Jest to związane z tym, że no to nie jest jakby ani jakaś wybielacz, ani nic, tylko to po prostu musi ta odpowiednia tam warstwa jakby się komórkowa odnowić, żeby mniej więcej już ta melanina została zablokowana, tak? No więc to na tej zasadzie działa, nie jako środek chemiczny, tylko po prostu no to biologia działa, tak? Musi po prostu się zregenerować skóra przynajmniej raz czy dwa razy i wtedy, wtedy będzie właśnie mniej tych przebarwień. Gdyby to, nie wiem, było na zasadzie wybielacza, tak jak jest wybielacz optyczny w, w proszkach do prania, no to pewnie byłoby mniej tej melaniny. Natomiast tak, dla mnie ważne jest to, że i przekonuje mnie ten produkt, że działa, no bo widzę w tym pierwszym badaniu elastyczność i nawilżenie to jest podstawowy parametr, który no, mówi od razu. Ja już od razu widzę wtedy, czy jaki jest wynik, czy produkt jest dobry, czy nie. Uważam, że tu naprawdę produkt działa. No a czy w pełni to, co firma obiecuje, że te przebarwienia troszkę się zredukują, to będziemy wiedzieć po zużyciu całej serii. Ja wiem, że y, przynajmniej żeby naprawdę te wyniki były lepsze, przynajmniej ta skóra musi się wymienić trzy razy, tak? Czyli to powinno być przynajmniej po tych mm, trzech miesiącach. Ja się tu zastanawiam, czy czasem sobie też i tej kuracji nie przedłużyć o te jeszcze dwa opakowania, no bo to wysta- ma wystarczyć na miesiąc. Ja wiem, że to będzie troszkę na dłużej niż na miesiąc wystarczyło, ale ja tak sobie myślę, że jeszcze przez maj i czerwiec popróbuję. Wtedy oczywiście ja jeszcze włączę inne preparaty do tej mojej pielęgnacji, bo ja tutaj na ten test to zupełnie wyeliminowałem. Zostawiłem tylko NovAge Men, te podstawowe kosmetyki, które są mi niezbędne do pielęgnacji, czyli mycie twarzy, krem pod oczy, booster, czyli inaczej serum, no i lotion, czyli krem. Na dzień wiadomo, że jak wychodzę, no to też używam kremu z filtrami. To jest zupełnie inna sprawa. Dzisiaj tego kremu z filtrami nie nałożyłem, ponieważ nie wychodziłem praktycznie z domu. No właśnie wychodziłem tak, no wyrzucić śmieci, więc to jest praktycznie pięć minut, więc tutaj nic mi się nie działo. Ale gdybym na przykład już poszedł na zakupy gdzieś do sklepu, no to wiadomo, że wtedy miałbym zupełnie sytuację inną i bym ten krem z filtrem nałożył. Także tak to wygląda u mnie. Dajcie znać, czy Wam się to badanie podobało, czy jesteście zgodni z tym, co ja tutaj widzę też w, w tych wynikach badań. No i filmik z tej serii będzie, no podejrzewam też za jakieś dziewięć dziesięć dni. No i już wtedy, że tak powiem, będzie połowa kuracji. Zobaczymy, czy ta melanina coś drgnie, czy nie. Jestem ciekawy. Zobaczę, jak tutaj z tą nawilże-, z nawilżeniem i elastycznością, czy, czy tutaj będzie ten kolagen i elastyna u mnie się w skórze produkować dzięki tej witaminie C, która wiadomo, no, żeby kolagen i elastyna były budowane w, w skórze, no musi być ta witamina C, to jest ten składnik, który właściwie wspomaga, tak, produkcję kolagenu. Cieszę się z tego nawilżenia, że, że no kosmetyk musi działać, no bo tu jest i efekt na pewno NovAge Men, bo przed samym tym rozpoczęciem tej kuracji, ja tam na w sumie dwa tygodnie to przerwałem tą kurację NovAge, czyli już od razu widać, że parametry troszkę mi spadły, a tutaj wy-, wystarczy tylko powrócić do NovAge i od razu wyniki są lepsze. No plus jeszcze tutaj jest pewnie kumulacja w związku z tym, z tą witaminą C, także to też widzę. No cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do dyskusji. Dajcie znać, co o tym myślicie, czego oczekujecie. No tak jak mówię, za kolejne dziewięć dziesięć dni będzie następny film. No i do miłego.